trzydziestego, trzydziestego września w Zespole Szkół Rolniczych w Powodowie jest tradycyjnie obchodzony jako święto tej szkoły. W tym dniu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku szkole nadane zostało imię Hipolita Cegielskiego, wielkiego patrioty i wielkopolanina. Rok rocznie obchody te połączone są ze ślubowaniem klas pierwszych, wesołą zabawą młodzieży i uroczystym rozdaniem świadectw za rok szkolny tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. Uroczystość ta ma zawsze bogatą oprawę. Z monografią szkoły uczniów zapoznał jej autor profesor Henryk Kliman. Była również część artystyczna dotycząca znaczących fragmentów biografii Hipolita Cegielskiego. Nie obyło się bez elementów humorystycznych. Posłuchajcie Państwo przez chwilę monologu w Gwarze Poznańskiej w wykonaniu jednej z uczennic Liceum Rolniczego.
Plemur, zatrute chłepy, co by sprawdzić stopień zatrucia. Poleciałam ich oglądać. Patrzę, a Antek łuki brwiowe mo spuchnięte, Kaziu lica czerwone jak buroki i za bebechy się trzyma. Trzeba było zrobić akcję błysk i poleciały my z Pelą do chaty, co by przywryć czterolitrowy mlostek mleka na łetrutkę.
Po części oficjalnej odbył się festyn. Uczniowie mogli sprawdzić swoją celność, strzelając na strzelnicy z wiatrówki. Sporą popularnością cieszył się tor przeszkód, gdzie można było doskonalić jazdę samochodem. Na dużym parkingu przed szkołą uczniowie próbowali swych sił w zmaganiach z ciągnikiem z przyczepą. Przy fachowych uwagach instruktorów z parkowaniem nie było większych problemów. Pierwszoklasiści, jak co roku, zapoznawali się z historią, osiągnięciami szkoły w Izbie Tradycji Zespołu Szkół Rolniczych.
Ci, którzy z nadmiaru wrażeń zgłodnieli, mieli do dyspozycji bufet z gorącymi kiełbaskami, które były sprzedawane za rewelacyjnie niską cenę trzech tysięcy złotych. Po festynie rozpoczęła się część sportowa dnia, czyli zawody między poszczególnymi klasami. Młodzież rywalizowała w wielu dyscyplinach. Biegi na kilku dystansach, skok w dal, wzwyż, pchnięcie kulą, rzut piłką lekarską. Rywalizacja była ostra, ponieważ pierwsze miejsca premiowane są dofinansowaniem do wycieczki. Najwięcej emocji dostarczyły sztafety cztery razy czterysta metrów chłopców i dziewcząt. Pod koniec tego pełnego wrażeń dnia odbyła się długo oczekiwana uroczystość wręczenia świadectw z wyróżnieniem uczniom, którzy uzyskali bardzo dobre wyniki w nauce oraz wiele nagród książkowych. Następna uroczystość za rok. Mamy nadzieję, że będziemy mogli również uczestniczyć w tym święcie.